Mam trzy minutki, żeby przedstawić Wam książkę Kapłanka Tafti. Słuchajcie, dostałam dla siebie i dla Was, także na końcu będzie konkurs. Gdybym czegoś nie dopowiedziała, to będzie w opisie. Transferring rzeczywistości. Tak naprawdę książka, która trochę mnie zaskoczyła. Trochę musiałam się przestawić ze swojego takiego wybitnie konkretnego, podręcznikowego wręcz myślenia. Trochę wejść w ten film, który ona przedstawia jak Alicja do Króliczej Nory, ale jak już się nauczyłam ją rozumieć, czytać, to okazała się bardzo fajna. Książka, która pokazuje nam, jak manifestować, by wymanifestować. Ale nie są to puste manifestacje pod tytułem chcę kogoś, chcę czegoś, tylko jest to faktycznie zmiana naszej rzeczywistości. I tutaj nawet zapamiętałam sobie mm, stronę sto siódmą. Dobrze to zapamiętajcie. Ustawianie rzeczywistości jest możliwe, zaś ustawianie ludzi nie. Z e, innymi ludźmi można jedynie wchodzić w zwierciadlane interakcje. Czy chcesz czegoś konkretnego od konkretnych ludzi? Podejdź do nich i kontaktuj się z nimi wewnątrz filmu, z uwzględnieniem tego, że jest to film zwierciadlany. Ym, to jest książka, która mówi łatwym językiem o trudnych rzeczach, ale jednocześnie w taki bardzo metaforyczny sposób. Jeżeli jesteś na etapie rozwojowym i potrzebujesz takich fajnych, konkretnych rad, jak tworzyć swój film jako reżyser, ale trochę w takim baśniowym układzie, a to to jest książka dla ciebie. Ona mi się skojarzyła z takim flow z Anastazją i jej śpiewającymi <laughs> dębami, czy tam różne były tytuły. Opowieść, a jednocześnie przemycenie prawd i energii rządzących wszechświat. Także powiem szczerze, że książka podoba mi się. Ja musiałam ją najpierw przejrzeć, potem przeczytać. Jest wydana w dosyć prosty sposób, na takim, bym powiedziała, niebłyszczącym papierze, ale to też dodaje jej uroku. Ma swoje rozdziały, ma ważne rzeczy zaznaczone w takich ramkach. Jest płynąca, ale jednocześnie, jeżeli będziecie ją czytać, to czytajcie ją z ołówkiem w ręku, bo okaże się, że kupę zdań jest takich, które mogą naprowadzić Was na ustawienie swojego filmu i na ustawienie swojego obrazu, czyli zmianę rzeczywistości na taką, jaką oczekujecie, a Wy będziecie reżyserem.
Światowa sensacja, Kapłanka Tafti, spacer w filmie. Fajnie się przedstawia na początku, że jestem, ale powiem skąd, a może powiem, a może nie powiem. No taka doza tajemniczości. Ale przeczytajmy, co tutaj e, mówią wydawcy. Skoro postępujesz wedle własnej woli, to dlaczego efekty nie są zgodne z twoją wolą? Myślisz, że nie udaje się, ponieważ się nie udaje i tyle. W rzeczywistości nie udaje się, ponieważ nie postępujesz według własnej woli, lecz prowadzi cię scenariusz. No właśnie, wyjście z Matrixa, wyjście spoza scenariusza. Poza tym nie umiesz działać tak, by się udawało. Zamiast ustawiać rzeczywistość w nadchodzącym filmie, walczysz z rzeczywistością w bieżącym kadrze. Rzeczywistość jest tym, czego nigdy nie było i nigdy nie będzie, lecz tylko jest jednorazowo i teraz. Coś na zasadzie wszyscy jesteśmy w grze, no nie? Rzeczywistość istnieje wyłącznie, jeżeli zaistniała. Nie możesz zmienić tego, co zaistniało, lecz właśnie to próbujesz robić, ponieważ wszystko, co cię otacza, jest tym, co zaistniało. Ten tryb narracji jest w książce, ale tak jak mówię, po paru stronach ja się przestawiłam z takich konkretów weźmij czarną kurę, cztery świczki i działaj, właśnie na taki, um, na taką narrację dosyć ciekawą. Także, także tak. Um, tu, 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 tu. Tutaj też również mamy, że jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, sięgnij po pierwszą powieść Vadima Zelanda, Kapłanka Itwat. Tak jak Tafi, Itwat, tak? Pierwsza część. E, wiecie, że nawet nie wyszukałam, czy jest spis treści. Jest. No to sobie zajrzymy do spisu treści, jak to mamy w zwyczaju. Poznajmy się, dwa ekrany, spacer w marzeniu sennym, pierwsze wejście do rzeczywistości. Uważaj na uważność. Ustawianie rzeczywistości, splot energetyczny zamiaru zewnętrznego, jak używać splotu, iluzja działania, jak wydostać się z pułapki, z Matrixa. Przeprogramowanie, przeobrażenie, metasiła, imitacja działania, obecność, pożytek, pozwolenie, scenariusz, iskra stwórcy, komendy mocy, podążanie, moc zewnętrzna, papierowy człowiek, ustawianie obrazu, kontakt ze zwierciadłem, manipulacje, ustawianie odbicia, fatalny dylemat, jesteście wspaniali, jesteście doskonałością. Metoda trójruchu, jesteście genialni, technika imitacji, myślokształty, znaczniki myśli, chciwi, myśliwi, łada, splot w połączeniu ze strumieniami, moc poprzednich wcieleń, nieskończoność w nieskończoności, zakończenie. Fajna sprawa, bo macie tutaj takie techniki również podane.
właśnie na kreowanie swojej rzeczywistości, jak reżyser filmu. I to jest właśnie taki spacer po filmie, no nie? Czyli tak jakby film się dzieje, my walczymy ze sceną obecną, zamiast planować przyszłą. Ale chciałam wam pokazać, poczekajcie, komendy mocy. Mm, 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 mm. Nie jesteście w stanie zmienić bieżącego scenariusza, nawet jeśli się w nim przebudzicie. Trzeba przeskoczyć z pociągu w pociąg, to tak jak na teorii strun, no nie, że pociągi. Macie wybór, pozwolić scenariuszowi ruszać wami, albo wziąć się za siebie, by poruszyć się. I to jest właśnie e, fajne. E, tutaj kwestia zadawania pytań, patrzenia na pewne rzeczy e, i e, zmian. Wszystko nie jest takie, jak chcę. Unikamy tego, unikamy, wszyscy unikamy wszystko. Także wiecie co? Myślę, że naprawdę do przeczytania, przeanalizowania z ołówkiem w ręku, żeby te ciekawsze zdania wyłowić i chociaż jedną nogą wyleźć z Matrixa. Ja zawsze wam mówię, Matrix trzeba wykorzystać, ale książka jest ciekawa, jest inna od takich podręcznikowych, jest inna, ale, ale jest ciekawa. Macie? Macie? Czytaliście? Czytaliście pierwszą część? Dajcie znać w e, komentarzach. Bardzo chętnie, e, nie wiem, po, posłucham, chciałam powiedzieć, ale nie, no, po, poczytam wasze opinie. No i przypominam, że jest konkurs na Instagramie do wygrania właśnie ta książka. Myślę, że od poniedziałku do poniedziałku, tak jak ten film wejdzie w poniedziałek, to do następnego poniedziałku możecie komentować rolkę na Instagramie, no i wygrać książkę. Do zobaczenia. Pa, pa.